Ojciec w czasie wojny, ponieważ był ranny i tymi dokumentami się tu posługiwał, pierwszej wojny światowej tymi swoimi niemieckimi, że był zwolniony, że nie uciekł, że tak dalej, tak prawda, tymi dokumentami się posługiwał. W okresie chyba dwa lata w ogóle nigdzie nic nie robił. Mało to dostał jakieś wspomaganie jeszcze niemieckie pieniądze tutaj z tego. To nie było duże, tylko myśmy tych pieniędzy nie potrzebowali, bo brat jeden pracował, drugi pracował, no ale jak dawali, prawda, to... Ale potem się jakoś zorientowali i ojca wzięli na lotnisko. Pracował gdzieś chyba, ja też już pracowałem, chyba w czterdziestym trzecim roku. Musiał się stawić tam na urząd pracy, tak zwany Arbeitsamt tutaj przy Bernardyńskiej, gdzie ta szkoła w tej chwili Uniwersytetu, Wydział Rolnictwa. Tam był niemiecki Urząd Pośrednictwa Pracy, tam dostało tą katorgę od nich. I dali go na lotnisko, ale do obsługi butli tlenowej z gazami, także on nie miał ciężkiej pracy, tylko tam otwierał, napełniał, przyjeżdżali i tak dalej. I butli, gdzie samoloty tam musiały mieć, jakby wyżej w stratosfery, czy gdzieś tam, to, to też mieli takie małe butle. Ojciec mówi na, na tego specjalne szelki, gdzie tam tego, tak, to, to pilotów. I tam do, do końca czasu, jak to okupacja była, to tam pracował.